Uczestnicy szkolnej internetowej gry giełdowej już w wieku szkolnym uczą się, co to jest rynek kapitałowy i jak inwestować pieniądze. Sprawdźmy, komu poszło najlepiej podczas 21. edycji wydarzenia.
Projekt Szkolna Internetowa Gra Giełdowa ma długoletnią tradycję. Pierwsza edycja odbyła się już w 2002 roku. Jest to niewątpliwie najlepsza i najbardziej znana inicjatywa edukacyjna warszawskiej giełdy i Fundacji GPW, która adresowana jest do młodzieży szkolnej.
W tegorocznej grze wzięło udział 20 600 uczniów. Bardzo cieszy nas ten wynik. Jest to najwyższy wynik od blisko 10 lat. Udział wzięło także ponad 1000 nauczycieli. Uczniowie i nauczyciele reprezentowali 992 szkoły z całej Polski, z 16 województw. Do udziału zgłosiło się 8600 zespołów. Bardzo aktywni uczestnicy zawarli blisko 300 tysięcy transakcji.
W projekcie SIGG najbardziej spodobało mi się to, że to jest tak naprawdę prawdziwa giełda. Jedyne, co się różni, to to, że pieniądze nie są prawdziwe, ale wszystkie zasady inwestowania, akcje, spółki, które tam można spotkać, są jak w realu.
Najbardziej w projekcie SIGG spodobała mi się możliwość zgłębienia wiedzy podczas platformy edukacyjnej, która skończyła się tam wtedy w styczniu, oraz emocje, które towarzyszyły inwestowaniu, zwłaszcza w ostatni dzień gry, kiedy jedna dobra decyzja pozwoliła nam dostać się tutaj do finału.
Sytuacja na rynku gospodarczym, czyli przede wszystkim inflacja, zmusza nas do edukowania się, inwestowania naszych pieniędzy w sposób bardziej odpowiedzialny. Szkolna internetowa gra giełdowa jest idealnym sposobem, żeby właśnie to zainteresowanie rozwijać.
To jest ogromna wartość dodana, że uczeń ma świadomość tego, że nie tylko dotyka teorii, ale może tą teorię wykorzystać w praktyce. W dobie zresztą aktualnej sytuacji, wysokiej inflacji, poszukiwanie możliwości inwestowania pieniędzy tak, aby wyprzedzić inflację, i oni widzą, że to jest możliwe i to znajdują w ramach tej internetowej gry giełdowej, no jest w ogóle taką dodatkową wartością.
Najbardziej wartościowym moim zdaniem elementem jest w ogóle poznanie mechanizmu gry na giełdzie, bo to się łatwo mówi, że trzeba tanio kupić, drogo sprzedać, natomiast uczniowie widzą, że to wcale nie jest takie proste.
Uczniowie dość chętnie przystąpili do szkolnej internetowej gry giełdowej i to też była możliwość po pierwsze poznania, jak to wszystko działa, jakie mechanizmy rządzą giełdą, ale też ten element rywalizacji bardzo im się podobał i no, pozwalał taki dreszczyk emocji poczuć.
To, co było w tym roku nowego, to możliwość po raz pierwszy rozgrywki dla nauczycieli, którzy również mieli swój ranking i otrzymali nagrody. Wręczyliśmy także nagrody dla uczestników pierwszego i drugiego etapu, a także wielkiego finału, który odbył się w sali notowań.
Kiedyś bycie finansistą, bycie maklerem, bycie doradcą inwestycyjnym to było jeden z trzech topowych zawodów. Teraz raczej ludzie młodzi się tym nie interesują, chcą być lekarzami, inżynierami. I my na przykład upatrujemy w tej grze taka szansa podbudowania trochę prestiżu, rozbudzenia zainteresowania młodych ludzi.
Giełda to ćwiczenia praktyczne, więc musimy oczywiście zadbać o dobór odpowiedniej literatury, odpowiednich źródeł, ale na pewno nie jesteśmy w stanie tej wiedzy z sukcesem wykorzystać na rynku bez ćwiczeń praktycznych. Myślę, że szkolna internetowa gra giełdowa czy podobne przedsięwzięcia są świetnym sposobem na to, aby tą praktykę skonfrontować właśnie z rzeczywistością.
No, były momenty, że wychodziliśmy na minus, ale w końcu jakby się pozbieraliśmy, jak zaufaliśmy sobie i postanowiliśmy, by nie zmieniać niczego przez większą ilość czasu i poczekać, zobaczyć, jak to się rozwinie. No i rozwinęło się bardzo dobrze.
Takich wyników, jakie dzisiaj padły w czasie finałowej gali, nie powstydziliby się nawet nasi profesjonalni analitycy pracujący w Santander. Więc 13% w ciągu sesji to jest bardzo dobry wynik. No jesteśmy dumni, że mamy taką fajną młodzież w składzie. My trzymamy kciuki, życzymy powodzenia.
Chciałabym pogratulować wszystkim uczestnikom dzisiejszego finału, podziękować także nauczycielom za to, że uczestniczą w tym projekcie i towarzyszą młodym ludziom, a także pozwalają rozwijać im swoje zainteresowania. Zachęcam także serdecznie do udziału w kolejnej, 22. edycji SIGG, którą rozpoczniemy już jesienią.